Siemanko, Pomorskie Wykopki z tej strony. Standardowo zapomniałem nakręcić wstępu. Zdarza mi się to coraz <laughs> częściej. Słuchajcie, nie przedłużam. Jesteśmy na fajnym kąpielisku. Chyba tutaj nikogo wcześniej przed nami nie było. Zobaczcie, co nam wpadło. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, jest pierwsza monetka. pięć groszy. Ale dno jest beznadziejne. I mam jeszcze kolejny jakiś sygnał. I tym drugim sygnałem jest, słuchajcie, kolejne pięć groszy. Dwie pięciogroszówki. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, mały scyzoryk wpada. Młody. Jest pan. Kolejny sygnał jedenaście dwanaście. Pięćdziesiątka. Dziewięćdziesiąty piąty bodajże. Ja miałem sygnał na łańcuszek, a wykopał go brat. Pokaż młody. O, panie, ładny.
Ładna faniera.
Ale stary.
Czekaj, proszę, weź mi przyjedź. No to trochę inny, jest taki bardziej skaczący, ale podobny sygnał.
O. Graty.
Dzięki.
Jest tu towaru.
Miało być złoty.
Mam monetkę.
<laughs>
Trzy. Ty młody, a ja mam piątkę współczesną. Mój brat miał piątkę przed chwilą z P R L u. Nie pokazuję wam jak kopię, bo jak ja tu wykupuję sito, może potem wam pokażę. Tu jest pełno wszystkiego. Glina, nie glina, e, wodorosty, pełno muszelek, także dojście do tej monetki to trzy minuty tej pukania w sicie. I też to, bo ją widziałem. Ale jest tutaj na głębszej wodzie. Fajny fancik. Zobaczcie, tak wygląda. O Jezus, sito, jak się właśnie wyciągnie sygnał jakiś. A miałem tu sygnał jedenaście. Tak mi się wydaje, jak dobrze widziałem. Eee, chyba jest kapnięty. I tak właśnie wygląda przepłukiwanie urobku. Masakra. Tu coś jest.
Jest, słuchajcie, o. No jak mówiłem, jedenaście, czyli dwadzieścia groszy i kawałek szkła. Wszystko zabieramy. Słuchajcie, jest monetka. Dyszka z P R L-u.
Coś, co ludzie zgubili.
Mickiewicz. Słuchajcie, ładny tutaj sygnał, chyba wykopałem. dwadzieścia trzy. I oby to nie było nic z P R L-u, ani jakiś polmos. Trzymajcie kciuki. Nic nie widzę. Marcin, sreberka.
Tak? A co to jest?
Obrączka taka, yy, ale damska, malutka. Ale paniereczka jest fajna.
No to graty.
Na bank sreberko. Fajny sygnałek. Tak czułem, że coś tu będzie srebrzystego. Dobra, jest pierwsza sreberka. Brat ma łańcuszek. Ja mam obrączkę damską. O i słuchajcie, nie mogło zabraknąć już łyżeczki. Z amelinium jest moniak, słuchajcie. Ale to będzie raczej P R L, bo taki zajechany. A, Bolesław Prus, dyszka. Kolejna łyżeczka, tym razem stal nierdzewna. Młody, ty zbierasz też? Słuchajcie, te samo sito.
Zbierać. Znaleźliście kiedyś obrączkę czy coś?
Co? Co ta łyżeczka dało mi jeszcze dwa zeta z P R L-u. Praktycznie ten sam dołek. Chyba kolejny P R L-ek, kolejna dwuja. Stoję chyba w jednym praktycznie miejscu. Ech, dwa grosze.
O, a ja mam pięćdziesiąt.
Pięćdziesiątkę masz?
Tak.
To jesteś lepszy. dwadzieścia pięć razy niż ja.
pięćdziesiąt.
Jest ładny sygnał, ale czułem, że to będzie zikulec z P R L-u. Jest moniak. pięć złotych P R L, panie monetka. Tam bracki łańcuszek trafił. Mam nadzieję, że widać. Zobaczycie na podsumowaniu. Sreberko? Jodzio. pięćdziesiąt, tak.
pięćdziesiąt groszy?
sześćdziesiąt osiem. Eee, zikulec znowu. Sygnalcik tu był dwanaście. dwanaście. A co to jest za monetka? Ziko Marcin, e, współczesne. Zapomniałem dodać. Ale zajechane. dziewięćdziesiąty któryś rok. Piąty, dziewięćdziesiąty piąty. Ja mówię właśnie do brata, że mam... A nie, ty, to nie moneta, to zawieszka.
Fajna?
Aluminiowy ten, aluminiowa taka jakaś... Nie wiem, czy to jest bozia? Nie wiem.
Ale też chyba jest monetka to jakaś. Czy mi się wydawało? Jest. I jeszcze moneta, panie.
Ja mam dwieście groszy, panie.
Wow. A ja mam pięć. A zobacz, jakie te monety są w jakim stanie. Trochę tu poleżały. Słuchajcie, sygnał piętnaście. Jedziemy z tym na żywo. Co to może być? Oczywiście jak na żywo, wtedy nie kopnięty. Standardowo. Ale tu twardo. O matko.
dwieście.
dwieście groszy? Ach. Ja mówię, mam sygnał na piątkę albo obrączkę, a brat mówi, ja mam na dwieście groszy. I on wyszarpał dwieście groszy, a ja na pewno nie mam obrączki.
Obok taki sam.
Obok ma taki sam cwaniaczek. A ja mam grosza. No nie może być. Pan Monetka miał dwa razy po dwieście groszy.
Ile?
Nie, mówię o tobie, że miałeś dwa razy po dwieście groszy. A ja tutaj miałem sygnał, ale nie mam nic. A. W przeciwieństwie do... A nie, ty! Hi, hi.
Co masz?
Ho, ho. Też mam dwieście, dwieście groszy, panie. Tak, chyba, ale to jakiś zajazd. Sygnał osiemnaście to był. Tak, ale ty w jakim stanie?
Stan igła.
<laughs> Stan mennica. Zrobimy chyba od razu jakiś pilnik tutaj tym błotem, ale to raczej nic nie da. Bo to jest takie śliskie. No. Ja miałem kapsel, a pod kapslem pięćdziesiąt groszy, młody.
O.
A to chyba szkło.
Sypie.
Sypie, sypie, dwa pięćdziesiąt obok siebie, panie. Sygnał był na dwieście groszy. Puuu, jest. Jest dwieście, młody. Też zajechał. O Jezu, daty nie podaj. I w końcu, słuchajcie, wyskrobałem. Sreberko. Kolczyk srebrny. Taka kuleczka. Jezus, ile ja się tutaj namordowałem z nim. Kurde, właśnie mówię do brata, Że wykopałem sygnał dziesięć i nie mogę go znaleźć. A jednak coś jest. Chyba są punce tutaj z boku, zobacz tutaj.
Ta. A i będzie jedzonko, żółwol.
Kurczę! A dopiero co ma...
<laughs>
<laughs> Ale lipa, stawiam K F C. <laughs> O matko, mamy tak. No i słuchajcie, standardowo w tej chwili padła mi kamerka, a chciałem dokończyć, że mamy taką umowę z bratem, że kto znajdzie goldzika na wypadzie, stawia K F C. Dlatego padło niestety na mnie tym razem. <laughs> No i co? Skoro kamerka już nie nagrywała, zapraszam na podsumowanie. A to jest ten mój fancik, który wpadł właśnie. Tutaj jeszcze widać punce. Może słabo, ale musicie mi uwierzyć, że są. No i słuchajcie, w najlepszym momencie padła mi bateria. Już wyszliśmy z wody, jesteśmy przebrani, ale zaraz wam pokażę. Robimy podsumowanie. Tu są fanty brata, dwie łyżeczki. Tą chyba nawet ja znalazłem, dałem. Słuchajcie, ma tak, dwa sreberka. Zaczniemy może od najlepszych. Tu jest kieta z amelinium. Bum bumki. siedemnaście chyba około zeta ze współczesnych monetek. Standardowo P R L-i mnóstwo. Fajna miejscóweczka. A to, ty młody. A, pierścioneczek dziadowski jakiś. Miedziuszka. Tym się chyba nie chwaliłeś, albo zapomniałem.
Mówiłem, że znalazłem.
Tak? Łańcuszki, zajechańce. Sporo tu poleżały. Tu kolejny zajechany. I co? Idziemy zobaczyć do mnie, co tam wpadło. U mnie wygląda to tak, że z monetek mam około trzynastu złotych, trzynaście chyba trzydzieści plus te tutaj miedziaczki, P R L-ków standardowo troszkę. No i standardowo bym zapomniał. Słuchajcie, wykopałem dwa medaliki, są mniej więcej takie same, tylko ten jest jeden jest ciut większy, drugi ciut mniejszy. A nie, troszeczkę jednak się różnią. Ten jeden, ten chyba wykopałem już, jak właśnie mi kamera padła, ale za to z tyłu są identyczne. Ach, tak mniej więcej wyglądają. No i z takich fancików dnia. E, scyzoryk, dwa sreberka, taki kolczyk, obrączka.
Jak ją poczyszczę, to wrzucę jakieś foty, bo ona chyba tutaj ma jakiś grawerek, takie ala zdobienia. No i fancik dnia, znaleziony raczej przypadkiem, słuchajcie, bo kopałem tam sygnał dziesięć jedenaście, a wpadł kolczyk. Jest tutaj próba. Zważę, też wam pokażę, ile waży. Także tyle. No i oczywiście kamerka mi padła, nie? Także standardowo. Ale co? To tyle. Udany wypad, fajna miejscówka. Zostawcie łapkę, będę wdzięczny za suba, jak się podobało. I co? Do następnego. Trzymajcie się, hej.